Witam serdecznie z gołębników Morel Team. Dzisiaj wjeżdżamy z takim krótkim materiałem, konkursem z okazji. Niedługo wybije nam 2000 subskrypcji, w co głęboko wierzę. Brakuje tam chyba 30 subskrypcji tylko do tego, w związku z czym mamy konkursik, poza tym jakieś ogłoszenia dzisiaj, krótki materiał, a później będziemy wracać do dłuższych materiałów na temat przygotowań gołębi. W tej chwili jesteśmy w tym nowym boksie rozpłodowym z nowymi celami od Jacka Bereźnickiego, takimi dużymi gołębki są tutaj połączone już 7 dni. Pierwsze położyły dzisiaj jajka samice, także bardzo, bardzo fajnie, równo kładą jajka. Zresztą u nas co roku nie ma z tym żadnego problemu, jest fajnie. Także tak to wygląda. I teraz przechodząc do konkretów, jeśli chodzi o konkurs, jest on prosty i nieprosty. Myślę, że nie będzie ciężko go spełnić. Jest to konkurs, który organizujemy razem z dwójką naszych partnerów w hodowli, z firmą EJB Jacek i Ewelina Bereźniccy, producent z akcesoriów do gołębnika oraz gołębników, oraz firmą Rohnfried Polska, producentem suplementów i odżywek dla gołębi. I na czym polegał będzie konkurs? W konkursie każda osoba, która zamówi u nas preparaty firmy Rohnfried od tego tygodnia do dzisiaj jest, który dzisiaj jest? Chwileczkę. Dzisiaj jest 18. Wszyscy, którzy zamówią do końca lutego u nas produkty firmy Rohnfried, wystarczy jeden produkt, czy tam kilka produktów, nieważne ile. I w tym samym czasie, czyli do końca lutego, złożą zamówienie na sklepie Jacka Bereźnickiego, czy bezpośrednio u Jacka Bereźnickiego na jakieś akcesoria hodowlane, czy gołębnik. Wezmą udział w losowaniu gołębia z naszej hodowli. Będzie to gołąb wychowany tam w przełomie maja i czerwca, czyli taki trzeci lęg, powiedzmy, jeszcze ewentualnie nadający się do lotu lub do rozpłodu, jak kto woli. Czyli jeszcze raz, co trzeba zrobić? Trzeba zakupić u nas jakieś produkty Rohnfrieda, dodatkowo u Jacka Bereźnickiego w firmie EJB zamówić jakieś akcesoria do hodowli gołębi lub gołębnik. <laughs> Chociaż myślę, że za dużo ludzi tych gołębników nie zamówi naraz, ale przynajmniej jakieś akcesoria. Przekazać nam potwierdzenie zamówienia lub paragon lub list przewozowy z odebranej przesyłki drogą mailową, czy na fanpage'ach można nam to przesłać, czy MMS-em, na telefon, messengerem, WhatsAppem i we wszelkie możliwe sposoby.
I dodatkowo u Jacka Bereźnickiego każdy, kto zadzwoni, złoży zamówienie i powoła się na nasze nazwisko, czyli na hasło Morel, dostanie 3% rabatu. Do tego każda osoba, która wejdzie na stronę Jacka i zarejestruje się na stronie www.dla-golebi.pl, dostaje już jakby na wejściu 3% rabatu. Dodatkowo powołując się na nazwisko Morel, dostajemy kolejne 3% rabatu, czyli już wtedy będzie 6%. Także myślę, że jest to fajna akcja połączona zarówno z czymś pożytecznym dla hodowli, jak i będzie można wziąć udział w losowaniu gołębia z naszej hodowli. Wielu ludzi często pytało o to, czy zrobimy taki konkurs z gołębiem do wylosowania. No my tam swoich gołębi nie rozdajemy, żyjemy z tego, nie ukrywamy, więc nie rozdajemy jakby naszych gołębi, ale tutaj po prostu nie bezpośrednio płacąc za nasze gołębie, ale płacąc za suplementy firmy Rohnfried, z którą współpracujemy i wyposażenie czy gołębniki u Jacka Bereźnickiego, można wziąć udział w losowaniu naszego gołębia, więc jeśli potrzebujecie czegoś do gołębnika i się zastanawiacie, gdzie nabyć, tak to polecamy Jacka, polecamy siebie w kontekście kupna suplementów firmy Rohnfried, a przy okazji będzie można wziąć udział w losowaniu gołębia. Gołąb będzie z gołębi rozpłodowych. Myślę, że dokładniejsze jakieś tam szczegóły już będą do dogadania, także na pewno myślę warto i jeśli ktoś ma jakieś potrzeby zakupowe, to zapraszam, bo można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, także nawet trzy. Także zapraszamy. W weekend, ten, który nadchodzi, 20, 21, 22 luty, będzie u nas kolega Ulrich Lemens, więc na pewno nagramy jakiś materiał z nim. Jeśli macie jakieś na przykład pytania na temat hodowli w Belgii, tego jak to się odbywa, biznesu gołębiarskiego, bo jest to zawodowy hodowca, chcielibyście go o coś zapytać, to pod tym filmem w komentarzach możecie zadawać pytania, które Ulrichowi przekażemy i na te pytania nam odpowie. Myślę, że będzie to też fajny materiał. A później w kolejnym tygodniu już będziemy wjeżdżać normalnie z materiałami z naszej hodowli, z przygotowań właśnie do sezonu lotowego, bo powoli się już to zacznie. Tam początkiem marca mamy zamiar zacząć wypuszczać gołębie. No sezon rozpłodowy w trakcie, bo tak jak mówiłem, już gołębie zaczęły, nie, to znaczy zaczęły, już poniosły jajka. Tutaj jest ostatni taki boks, który najpóźniej był parowany i też tam samiczki już po jednym jajku puściły dzisiaj. Niektóre jeszcze nie, te młodsze, ale widzę, że większość samiczek już tam siedzi na jajku, także fajnie równo położyły. Opowiemy o tym, jak żeśmy je przygotowali, jak dalej będziemy się z nimi obchodzić. Opowiemy też o przygotowaniach do sezonu lotowego, także na dzisiaj tyle. Czas nas troszeczkę goni dzisiaj, także na biegu ten filmik, ale tak jak mówię, konkurs jest, zapowiedź kolejnych filmów jest. Jeśli macie pytania do kolegi Ulricha Lemensa, to zadawajcie je w komentarzach, będziemy go pytać, przepytywać i myślę, że też nagramy fajny materiał z tej wizyty. Także dobry lot i do usłyszenia.